W Polsce bezrobocie w zeszłym roku pierwszy raz od bardzo wielu lat osiągnęło wartość jednocyfrową, spadło do poziomu osiem przecinek siedem. Ono gwałtownie spadało wręcz jeszcze szybciej w latach dwa tysiące piątym siódmym, o ponad sześć procent, ponad trzy procent rocznie, trzy punkty procentowe. Taka jest prawda, ale w zeszłym roku też spadało dość szybko do pewnego momentu. Osiągnęło osiem przecinek siedem i w tym momencie zaczęło rosnąć i w tej chwili wzrosło już o prawie półtora punktu, szczególnie styczeń, jak Państwo pamiętacie, sto sześćdziesiąt tysięcy bezrobotnych nam przybyło, a od jesieni przybyło nam około dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy bezrobotnych. Bezrobocie przez wiele lat, przez więcej niż pół pokolenia było naszym strasznym narodowym problemem. Wydawało się, że jest przełamane. Trzeba zrobić wszystko, nawet jeżeli pewien jego wzrost jest nieuchronny, żeby to ograniczyć. A ograniczenia leżą w różnych sferach. Rozmawiałem, jutro będzie szczyt społeczny, będziemy o tym mówić. Idzie o pewne uelastycznienie prawa pracy, którego w ogóle jako człowiek, który naukowo się tym przez wiele lat zajmował, nie byłem zwolennikiem, ale dzisiaj jestem gotów przyjąć bardziej elastyczne rozwiązania. To jest sprawa kontrolowania bezrobocia, przynajmniej w większych zakładach pracy przez związki pracodawców, czasami zamrożenia płac, inaczej mówiąc, różnych metod, które spowodują, że ta straszna choroba społeczna nie wróci na, do nas na skalę podobną do tej, którą mieliśmy kilka lat temu. Ja przypominam, kilka lat temu, jeżeli się pytało Polaków o podstawowe ich problemy, to były dwa: bezrobocie i przestępczość. Zresztą jedno z drugim jest dość istotnie związane. Nie jest tak, że bezpośrednio jest to związane, ale związki są bardzo mocne. Niektórzy z Państwa może wiedzą, ja się patologiami społecznymi przez całe lata zajmowałem w polityce. Jako prezes Najwyższej Izby Kontroli, później jako generalny prokurator. Czyli nie tylko, że to jest nieszczęście dla poszczególnych obywateli. Nie tylko to, że jest to demoralizujące, że łatwo przechodzi w stan ciągły, ale także to, że wpływa na inne bardzo negatywne zjawiska społeczne. Na przestępczość, a więc także na poczucie bezpieczeństwa obywateli. Moim zdaniem to jest w tej chwili pierwsze zadanie, zrobić wszystko, żeby bronić miejsca pracy. Ja jestem w tej chwili na uczelni ekonomicznej, więc powiem Państwu z góry, że ja znam obydwa poglądy. I ten, który mówi, że w okresie kryzysu nie ma co bronić miejsc pracy, ponieważ na miejsce tych gorszych powstaną po wyjściu z kryzysu lepsze. Lepsze, bardziej wydajne. No i jest drugi pogląd, że należy bronić. Otóż w tej chwili zarówno pracodawcy, jak i przedstawiciele związków zawodowych czy reprezentujący pracowników Stoją na stanowisku, że obrona miejsc pracy jest najważniejszym zadaniem, jest zadaniem pierwszym. Że w dzisiejszej sytuacji przede wszystkim nie możemy doprowadzić do tego, żeby bezrobocie szybko rosło. A to jest między innymi sprawa aktywnej polityki makroekonomicznej, którą wejście do M R dwa w sposób zasadniczo musi ograniczyć. Co więc, proszę Państwa, z euro? Ja tutaj nie zamierzam rzucać żadnymi datami. Ja mogę na przykład powiedzieć, że ekonomiści Reutersa uważają, że dopiero około roku dwa tysiące szesnastego. Na ich odpowiedzialność. Ja sam osobiście nie zamierzam proponować żadnej daty. Wiem jednak jedno, że rok dwa tysiące dwunasty poza tym, o czym mówiłem, ma jeszcze inne wady. A mianowicie my chcemy, ale nie wiadomo, czy nas chcą. I to jest bardzo, ale to bardzo istotna przeszkoda.